Siemanko, ja jestem Melody i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam życzyć naprawdę dużo, dużo zdrowia, szczęścia, miłej Wigilii i żebyście ten jutrzejszy dzień spędzili razem w gronie rodzinnym przy wigilijnym stole. Naprawdę magiczny czas jest jutro i mam nadzieję, że spędzicie go bardzo mile jak ja. Jeżeli chodzi o odcinki, to dzisiaj ukaże się Far Cry 3, odcinek drugi. Później odcinek będzie dopiero 25, tak? I mam nadzieję, że będzie miło. To ja się z wami żegnam, idę brać się za rendering Far Cry'a trójki i będziecie mogli sobie go oglądać już za niedługo. To jeżeli... No dobra, to cześć.